Jebać, jebać, jebać. Jebać i atakować policję. To szmaty i mordercy. Żadnej litości dla tych skurwysynów. Jebać, jebać, jebać.
Męczy ten Ryze. Ja pierdolę! Nie wiem, męczy mnie. Nie mogę nic zrobić do tego Ryze'a, nie mogę podejść, nie mogę dać mu kół, kajtuje mnie, no kurwa. Nie! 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 <laughs> Ja wciskałem... Tak zrobiłem. Postać poleciała dalej. Kurwa! Czemu? Nie wiem, ja nie umiem Warwickiem. Zadżowałem jej R-kę ze swojego Q.
Oleja. Kupa, kupa, kupa śmierdzi bardzo.
Aha. Jakby weszło Q, to bym ją zabił. Nie! Jest! Kurwa! Jest!
Przypomnij Patryk, żebym sobie runki zmienił.
Push. Kurwa, napisałem pussy.
No, Chris. Nie wiem, co tam, co tam na myśli.
Ale to jest naprawdę misklik.
O, tataczek! Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Nie!
Uważaj!
Ło!
Zero cię zasłoniłem. Dobra, nie skończę tego.
Z Redem powinienem go zrobić. Z Redem powinienem go zrobić. O, tu był Kassadin.
Jay się sypował.
To przez ścianę nie skacze ta R K? E, nie wiem, myślałem, że skacze przez ścianę. Nie. L- ludzie zapierdalają po dwanaście godzin, a ty nie masz siły zrobić salta na krześle, albo skakanego fotelu, albo nie masz siły zrobić fikołka na streamie. Czemu? Przecież tyle pieniędzy masz z tego. Zrób fikołka. Ludzie na budowie pracują.
Mogę coś powiedzieć o Norbercie Gierczaku?
Nie, no dobra, czekajcie, ja idę sobie kanał. No nie, bo to, to, tego się obawiałem
Dobra, Nie, nie, bo
Albo dobra, nie.
właśnie.
Mnie nie przywitałeś, na początku stycznia zasubowałem.
Wit witam, witam.
Znowu go nie przywitał.
Witam, witam.
Nie, nie no, ale, ale tak serio.
Witam. Mam nadzieję, że już nie, nie, nie trzymasz urazy. Witam, cześć.
No już teraz mi stanął. To już dobrze.
No i super. Zjebał się ten stream do dna. Do mułu. Kiedyś, kiedyś to było. Przywitał każdego, z każdym pogadał. A teraz, kurwa, od tych pieniędzy to mu się w głowie pojebało i już wita co drugiego, co trzeciego subskrybenta. Mam poczucie, że ktoś źle to odebrał, co robię, kiedy pisze mi, że go oplułem, bo go nie przywitałem. To nie jest, że opluwam. Zatrudnij kogoś do witania subów. Nie no, to byłoby zajebiste.
A co?
Ktoś, kto by witał subów.
Kurwa, teraz to słyszałem.
Zgrywo zatrudnię, zgrywa, od, odrzucę mu procent subskrypcji i będzie witał każdego z osobna. I przywita ładnie, wyrecytuje jego nickname.
Tak, ja już.
E, piosenkowo to zrobi. Gdybym na przykład zrobił tak, że daję kamerkę na Full H D i przechwytuję monitor. Ka- nie, to jest kurwa głupie. No nie, no, ja nie mogę na to patrzeć. Jak ja widzę... <laughs> Nie mogę, ja nie mogę w to grać. Ja widzę taką różnicę. Tu jest jakość gówna, a tam jest jakość kosmosu. NASA, tam jest jakość NASA, a tu jest jakość z gówna. Z cygańskiego taboru tu jest jakość, no. Jaki młyn na tym streamie. <laughs> Mogę, ej, mogę do monitora. <laughs> Nie. Co tu się wyprawia? Czekajcie. Dobra. Dobra, kamerka. O kurwa, ale to będzie... Musiałbym to wypośrodkować, tak? Jakoś tak. Nie, to się nie może udać. <laughs> Czekajcie. O kurwa. Czekajcie, spadło. A daj, czekajcie, damy wyższą rozdziel rozdziałkę. Co? Damy najwyższą rozdziałkę. O kurwa. <laughs> Nie, czekaj, chyba, czekajcie, chyba za wysoka rozdziałka. No dobra, no teorety teoretycznie jest, tak? <laughs> No może być czy nie, czat? Może być czy nie może być? Zajebisty streamek z kamerki. Po co Avermedia? Go kamerka. Znaczy, czy mam w ogóle muzykę? <laughs> Ja teraz w ogóle dźwięku nie mam. Jest! Jest dźwięk! Ja pierdolę! A kurwa. Ja straciłem cztery godziny na ustawienie tego. cztery godziny. cztery godziny. cztery godziny ustawiania. cztery godziny.
Kurwa! dwadzieścia jeden A P. Jeszcze jebaniutki wziął A P. Ale gra, powiem ci, on gra. Normalnie krypy dobija.